Witajcie! Dzisiaj pokażę wam, jak wygląda Halloween, czyli Dzień Straszenia, oraz pokażę wam mój nowy klub. Chciałbym też podziękować Adrianowi za to, że wspomniał o mnie w swoim filmiku. Jeśli nie wiecie, o kogo chodzi, to podam również linka pod filmikiem w opisie do jego profilu, kanału na YouTube. Także tyle. Dobra, od razu też pozdrawiam wszystkich, nie będzie dzisiaj żadnego kazania, ani nic. No, nie będzie żadnych wybrańców, ani nic, wszystkich po prostu pozdrawiam. Tak, mój sim teraz wycina lampion na Halloween. Nie wiem, czy zauważyliście, ale się trochę zmieniło w moim domu.
Harblin Von Doom.
Mam nową kuchnię. Zmieniłem trochę kolory. Simowie też zostali poddani metamorfozie. I co tu jeszcze? Pokażę wam jeszcze. Wybudowałem taką jakby altankę. Czy tam nie wiem, jak to się... No altanka to nie jest, ale... Taki taras kryty. O. Dobra. Dobra, dobra. A i pokażę jeszcze wam moją małą galerię, że tak powiem. Okej. Okej. Przydałoby się włączyć. Okej. No i taka mała wystawka. Tutaj trochę eliksirów. Jeśli będziecie chcieli jakieś eliksiry, to dajcie znać, to wam wyślę w grze. W miarę możliwości. Dobra, to wracamy, bo pada deszcz. Oj, dobra. Weź talerz. Też zjedz. Okej.
ZY.
Dobra, wy się jakoś tym zajmiecie. A później się przebierzesz. Okej.
A, urządzimy przyjęcie. Biesiada. W Halloween. Bo można wybrać przyjęcie, chyba właśnie biesiadę i bal przebierańców, że tak powiem. Może dziwnie to brzmi, ale dobra. Odłóż resztki. O, mamy lampion. Możemy zapalić, mamy kota. No i kota postawimy tutaj. No i a ty później posprzątasz? Nie posprzątasz? Czemu nie posprzątasz? Ojej, sprzątniesz dom. Tak, przyjęcie, wesele, urodzinowe, biesiada i maskarada. Biesiada. To biesiadę robimy tak gdzieś na 16. Swobodny. Aha, nie mam przyjaciół. Oj, oj, oj. Zaprosimy, może ktoś przyjdzie. Boże, nikt nas nie lubi. Dobra, z pracy chociaż kogoś. Tu, tu, tu. Dobra. Niech przyjdzie parę osób. Jeśli w ogóle przyjdą.
To nerve.
A w ogóle się przeprowadziłem do innego miasta. Nie wiem, czy zauważyliście. Dobra. Ale może już mówiłem też to we wcześniejszym odcinku. Dobra, nieważne. Co tu jeszcze? Tak. Jestem ciekawy, czy w ogóle będzie grę słychać. No ale to się okaże. Okej. Ara, niech będzie.
Danzuzarch.
Dobra. To ty nakarm i ucz mówić miłość. A ty chodź tu na chwilę. Jak już posprzątałaś. Że w domu chociaż... Dobra.
Barnabuda Fibsy?
Czar. No, bez sensu, ale dobra. Zaklęcie słoneczne. Nie, to chyba nie jest dobre. Jeszcze... Nie, temu nie. Mamy jakieś owoce?
Ranuba. Worch. Ha ha.
Nie za dużo.
Oh.
Dobra. To nie wiem, pobaw się magią. Na razie. Albo, dobra. Pielęgnuj ogród.
Seyano.
Lorvim. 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 Lorvim.
<clears throat> W kolejnym odcinku tak się zastanawiam, że chyba właśnie zrobię let's playa z Chin. Ale to jeszcze muszę się zastanowić, ale no. Tak postanowiłem jak na razie. No wszystko może się zmienić. Tak. Trochę was zakatuję tą Madonną, jak będziecie ją w ogóle słyszeć. Mam nadzieję, że będzie cokolwiek słychać z gry, nie tylko mnie. Jak zwykle mam problem z ustawieniem głośności. Nie wiem, jak przyciszyć albo ile i przesadzam jak coś. Dobra.
Nita sta.
O, chyba się wypogodziło. Dobra. Miło. Podać domowy... No właśnie. Nie wiem, czy podam. Rytuał odnowienia. Ty podasz później. Zrobisz. Ojej, coś tam było? Ojeju. Jakiś taki duży kontrast. Nie wiem, co tu się dzieje. No biesiada zaraz się zacznie.
Nipato.
Koty co tu robią?
Nita stat.
Nawet koty mają nastrójnik czas grozy. Matko, dobra. Tak. Ty się może jeszcze zdrzemnij. A ty jeszcze ogarniasz dom. Może ci się uda. Dobra, tak i tak te w sumie roślinki padną, bo już zima za chwilę. Goście zaraz będą, to trzeba ogarnąć. Coś mi się zrobiło. Cienie jakieś dziwne chyba są. O, już ludzie są. Dobra, chodźcie. Zapłać rachunki. Dobra, wstawaj. Wstawaj, dobra. No i jest domowe jedzenie. Boczek z głębokiego tłuszczu. Dobra, weź. Łącz. Tu jest wszystko ok. To nie działa jak O nie, dobra. Tak i tak nie działa. Dobra, Egipt, tak. <clears throat> Dobra. Ojeju. Tak. Dobra.
No.
No już ktoś się w kimś zakochuje. Tak, doceniasz. Mhm. Też się cieszę. Okej. Weź talerz później. Boże, jak dużo jedzenia. Ojeju, jak on je.
Billy.
Okej. Zaprosiłem gości, których tak naprawdę nie znam. No ale no. Nowe miasto. Trzeba jakoś się poznać z ludźmi. Okej. O matko, ktoś nawet przyniósł tort anielski. Już naprawdę się poświęcił. Fajnie. Może znowu ktoś się w niej ten podkochuje, czy... Nie ulepsz, tylko co zatańczysz, ale pewnie w kuchni. Okej. Ty zatańczysz też.
Ugh! Chihuahua Tutu!
Tak, nie masz miejsca. Mhm. A nie, nie jedz. To już zjadłaś chyba. Nie, dobra, nie wiem. Nie ogarniam. Nawet jakieś dziecko przy... Czarek tabliczka. Tabliczka. Ciekawe nazwisko, nawet bardzo. Ojej, jak mnie drażni dzwonek telefonu. Nie. Wycisz. Może dzieci przyszły. Kto, no, niech ktoś wyjdzie. No. I właśnie dzieci przychodzą i proszą o cukierki, a jeśli my gramy małymi dziećmi, to możemy również chodzić po domach. Tak się zastanawiam, czy ten chłopak nie jest przypadkiem... Nie no, chyba nie.
Chobe. Booga Paza.
Infinite.
Yaga.
Na dziewczynkę ona nie wygląda, no. Dobra, a tutaj graj w zbijaka? No dobra, no. Pograj. Na górze coś się dzieje? Nie, nic się nie dzieje, dobra.
Wabasi.
Jeju, co się dzieje z tymi światłami? Ojej, jakiś dziadek przyszedł, a co on przyniósł? Jeju, nie kojarzę tej potrawy. Grają w tego zbijaka, czy nie? <clears throat> Gdzie będziecie grać? Dobra, kot niech się umyje. No grajcie.
Salyers!
Pomału musimy kończyć tą imprezę, bo trzeba się wybrać do klubu. W sumie no do czwartej klub otwarty, to jeszcze można chwilę posiedzieć, pobawić się z gośćmi. Tak. Gdzie ja mam ten eliksir?
Leave.
Tak, wypij. Dobra, koniec zabawy. <clears throat> I jeszcze przygotuję się. Boże, co tu się dzieje? W ogóle ktoś przyniósł... Nie, to z lodówki śmierdzi. Już myślałem. <laughs> Wypiłaś?
Ye for Nuba.
Okej. Dobra. Więcej dzieci mogłoby przyjść, bo ja już się zbieram zaraz do klubu przecież. Dobra.
Ty pobudzające. Chyba że jest silnie pobudzające. No. Dajesz. Głodny. No tyle jedzenia i głodny. Okej. No dajesz. Fiona. Fiona, Fiona, Fiona. Tak, Fiona. Właśnie ślub mam ten pokazać let's playu. Nie wiem, czy to wszystko ogarnę w jednym odcinku następnym. Jeszcze Chiny miałem pokazać właśnie. Okej, to jeszcze wypij. I dobra, w takim razie... Aha, tylko gdzie ten klub był? Tutaj. Fiona, z psami nie będziesz szedł. Okej, dobra. Niegrzeczny gość. Aha, no dobra. Koniec imprezy. Dobra, chodźcie. No. O ludzie. Trzymajcie mnie. Dobra. Jeszcze raz. W takim razie. Tak. Syn Mike. Dobra. Jadą czy nie jadą? Jadą. Okej. Chyba jadą. Okej. Dobra. Pomału. No świetna impreza. O, fajnie mi się wkleiła parcela. To tak normalnie nie wygląda jakby co. No i to jest ten klub. No i co tu? Dobra. Idziemy. Moja niech się przebierze. Wizytowo. Dobra. Ty wypij sobie drinka. Zatrzask? Okej, dobra.
Yingsa, Single Mills.
Okej. Może radio się włączy. Okej. Tu jest spoko, dobra.
Rumble. Lipsinor. West.
Okej.
Arbu.
No. Spróbuję. Aha, dobra. Z tabulatorem.
No i co my tu mamy? No mamy też barek właśnie.
Yelsum, Lepsani.
No, chyba za blisko. Parę stolików. Maszynę do bąbelków, że tak powiem. Karaoke. Tam są łazienki. Zaraz wam pokażę. A, no i mamy takie jakby fontanny. Oj, w koraliki chodzę. Tu jest damska, tu męska łazienka. Zresztą widać. <laughs> Dobra. Okej.
Vandalita.
Okay. Dobra. O, już tutaj nawet tańczą. No, to jest chyba jeden z klubów, gdzie nie zastosowałem tych kanap i stolików. Taki, no tylko tańczyć to raczej można, bo przy barku usiąść. Bo zdjęcia sobie zrobię. Okej, najpierw zdjęcia zrób. A później z nią zatańczysz. No mi osobiście się podoba ten klub, jest bardzo kolorowy, taki wystrzałowy, że nawet zawirowany, nie wiem. Mam nadzieję, że wam też się podoba. Tam podam też linka, gdzie możecie go pobrać. To tam szukajcie w opisie linku, tak, w opisie filmiku. Dobra.
Nesbazoo.
Nawet dziadek przyszedł. Dziadek coś się wścieka. Chyba.
The Borg.
No ja już w sumie pomału kończę, bo tu, no co ja będę wam pokazywał 20 minut jeden klub, tak? Dzisiaj taki krótki let's play. Tak mi się wydaje, chociażby nawet nie wiem, kiedy ja zacząłem. No. O, randka. A i się pobawiłem trochę ze stylami, czyli z sufitami. Ela może zobaczyć sobie i powiedzieć mi, czy się podoba. No, także tyle. Coś jakoś teraz mało ludzi jest w tym klubie, nie wiem czemu. Już jest w sumie po północy.
Dimzaru.
Oj, oj, zaszalałem.
Sina da Bootsy.
Ha! Ooh! Lysoba! Uh-huh.
Okej. No ja sobie coś zję. Hamburger. Witaj Lola, witaj.
Ha! Tongabu.
Dobra, nie taniec. Dokładnie, jedzenie już sama chciała. Ty pójdziesz do łazienki.
Inorb. Yip yap. Ebinard V-Glub. Nebslu.
No, mamy miejsce nawet do tańczenia na stole.
Ha ha. Koraburf.
Ale ta pani coś chyba niezbyt... Miejscówkę niezbyt dobrą znalazła.
Ha ha. Tafribog.
Ale dobra. Nieważne. Dobra, jak szaleć to szaleć. Już nawet drinka żadnego...
Ha ha.
Nie, wypił jednego.
Finador. Ugh.
Usiądź.
Bernakov
Jedzenie, zjedz cebulki.
Ha ha. Slimolkaz.
Pani się zsunie.
Ha! Woohoo!
Dobra, że niby zagadam ją.
Nepnar.
Że niby. Żartowałem. O, widzisz od razu. No, mój sobie tańczy już. O, fajnie tańczy.
Gua. Kinifo.
No.
Hmm. Iterizele.
Okej. No, także zapraszam do pobierania. Zachęcam. Polecam ten klub. Pokażę jeszcze, jak z zewnątrz wygląda. Aha, w ogóle jest wyłączone. Światła są. Ojeju. Weź tu teraz traf. Okej. No i tu mamy zastosowane te półścianki, że tak powiem. Mini ścianki na piętrze. Ja też pokazywałem poradnik, jak to zrobić. Mamy metro. No i mam taki klub. Okej, dobra, to ja dziękuję w takim razie. Pozdrawiam wszystkich. Łapki w górę mile widziane. Dobra, to trzymajcie się, cześć.